Po co ten bufor do tego kotła peletowego? Przecież za chwilę wszyscy na mnie powieszą psy, że komuś coś na siłę wciskam. Obejrzyj proszę film do końca, ja Ci wytłumaczę, o co chodzi i polub film, a zobaczysz. Więc jedziemy. Słuchajcie, mamy dwa samochody. Jeden jedzie po mieście, drugi jedzie za miastem. I mamy jedynka, dwójka, czwórka, światła. Jedynka, dwójka, czwórka, światła. Jedynka, dwójka, czwórka, światła. Drugi jedzie za miasto, jedynka, dwójka, czwórka i jedzie. Jedzie prosto. <clears throat> Co się dzieje? Identyczna sytuacja jest z palnikiem peletowym. Jeżeli dojeżdżamy do świateł, hamujemy i znowu ruszamy do świateł, hamujemy i znowu ruszamy, kochani, tak samo się zachowuje palnik. Palnik zachowuje się pach, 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 pach. O co chodzi? W tych wszystkich pikach jest największe zużycie energii, tak jak w samochodzie, kochani. Jeżeli porównacie sobie jazdę za miastem i porównacie sobie jazdę w mieście samochodem, to kto więcej spali? A. Klocki, A. B. Skrzynia biegów, sprzęgło, cała reszta. To samo się dzieje w palniku peletowym. Na samym starcie, na samym rozruchu, żeby rozpalić palnik, potrzeba jest bardzo dużo paliwa, tak samo jak w samochodzie, jak ruszamy z miejsca spod świateł. Także bufor do peletu jest potrzebny po to, żeby palnik wszedł na 3 godziny tutaj i szedł sobie z mocą maksymalną, bo tam jest 1150 stopni, wtedy spala się pelet. Więc po to właśnie jest bufor, aby zaoszczędzić Wasze pieniądze i 30% na wjeździe od razu. Zapraszam. Kochani, energiaflow.pl. Zapraszam. 28 782 zł za zestaw 15 kW paleniskowy, dwupaleniskowy. Zapomniałem, jak się to mówi. Ale to końcówka, to mogę się pomylić. Dobrze.